Rok wyjątkowy, taki, w którym inwestycje i wydarzenia obdzieliłyby co najmniej parę lat, może całą kadencję. E, wielkie inwestycje, które przed nami, które za nami, choćby te w strefie ekonomicznej we Wrzoskach, e, tej, którą wciągnęliśmy do Opola, dziesięć miliardów prawie inwestycji. Pięcioletni budżet Opola, równowartość, równowartość dziesięcioletniego budżetu województwa, więc kompletnie gigantyczna sprawa. Setki, tysiące miejsc pracy. E, bardzo mnie to cieszy. Oczywiście duże inwestycje jak zakończona budowa stadionu i taka arena. Mało wierzyło, tymczasem proszę, a co więcej zapowiedziana kolejna inwestycja z zielonym światłem, czyli Aquapark w miejsce starego stadionu przy Oleskiej. Jest już zielone światło od radnych, więc możemy działać. E, no i oczywiście też wielkie inwestycje, jeżeli chodzi o drogi, w tym nowy most przez Odrę, czyli trasę średnicową, która będzie prowadziła z jednego brzegu Odry do drugiego, e, dedykowaną przede wszystkim dla autobusów, ale też dla taksówek, dla rowerów, dla pieszych, więc myślę, że atrakcyjna droga. Potrzebujemy takiego wsparcia dla transportu zbiorowego, dlatego żeby się szybciej po mieście poruszało autobusem. W tym wypadku to największy, myślę, największe przyspieszenie, jakie może być, więc to odciąży centrum miasta, więc pozwoli samochodom w innym miejscu się sprawnie poruszać. No oczywiście dziesiątki innych inwestycji, ale te trzy to jest taki absolutny top, jeżeli chodzi o mijający rok.
Ale też wiele takich rzeczy, które są bardzo ważne dla mieszkańców, chociażby jak mieszkania.
Rzeczywiście mieszkania przy Wrocławskiej, a w tej chwili już przy Szymborskiej, bo nowa droga zbudowana, zresztą nie jedyna w ostatnich latach, ale tam sto czterdzieści mieszkań w formule T B S u, e, mieszkań o dość korzystnym czynszu. E, nie trzeba posiadać stu procent własności, wartości mieszkania, wystarczy trzydzieści procent, które też można odzyskać, gdy się człowiek wyprowadza. Druga taka inwestycja po ulicy Nastrojowej w Winowie, tam prawie sto sześćdziesiąt mieszkań zbudowane. No i tutaj planujemy też kolejne, więc myślę, że dla tych, którzy chcą się osiedlić w Opolu, którzy tu kończą studia, którzy tu znajdują pracę, bardzo dobra oferta.
Panie prezydencie, ciężko zawsze, jak się mówi, jak był taki dobry rok, to się mówi ciężko zawsze bronić mistrzostwa, bo teraz trzeba będzie bronić mistrzostwa z dwa tysiące dwudziestego piątego na dwudziesty szósty.
To prawda, po takim bardzo dobrym roku trudno przeskoczyć poprzeczkę zawieszoną wyżej, natomiast myślę, że nie chodzi też o to, żeby bić rekordy, chodzi o to, żeby dobrze realizować inwestycje miejskie, dlatego to, że miasto Opole znalazło się na trzecim miejscu w rankingu Rzeczpospolitej, jeżeli chodzi o zrównoważony rozwój, to jest coś, co pokazuje, że my po prostu od lat prowadzimy dobrą, zrównoważoną politykę adresowaną do wielu grup społecznych. Myślimy o rozwoju miasta, jego przyszłości, budujemy fundamenty tego miasta, zmodernizowano oczyszczalnię ścieków choćby z tych inwestycji, które w tym roku też miały miejsce. I to jest najważniejsze.